Drogą numer trzysta sześćdziesiąt sześć, drogą wojewódzką numer trzysta sześćdziesiąt sześć wjechałem właśnie do Jeleniej Góry. Jest to kolejne miasto egzaminacyjne w województwie dolnośląskim, które możemy zobaczyć na moim kanale. Ja w tej chwili jestem tak naprawdę w drodze z Karpacza do Szklarskiej Poręby, a Jelenia Góra jest miastem tak rozległym, a w zasadzie tak długim, że sięga aż po czeską granicę, że no koniec końców trzeba przez tą Jelenią Górę w tej relacji przejechać. Więc cieszę się, że mam okazję przywitać się z Jelenią Górą, pokazać tą Jelenią Górę. Natomiast jest to mój tutaj pierwszy przejazd przez Jelenią Górę i ciężko po tym jednym przejeździe będzie na pewno określić, czy jest to miasto do zdawania łatwe, czy trudne. Na pewno jeszcze w Jeleniej Górze będę i będę bliżej, powiedzmy, gdzieś tam terenów, myślę, centrum, bo tutaj zapewne tereny bardziej peryferyjne, tak więc nie ma się tutaj co w jakiś tam sposób wyrabiać sobie opinii po tych terenach, gdzie teraz, gdzie teraz się poruszam. Tak jak już mówiłem, jestem w drodze
Za dwieście metrów jedź dalej prosto.
w kierunku Szklarskiej Poręby. Zdaje się na, na nawigację,
Jedź dalej prosto. Następnie skręć w lewo.
czyli wygląda, że będę skręcał w kierunku Piechowic oraz centrum.
Skręć w lewo.
Z przeciwka oraz z lewej oczywiście muszę tutaj ustąpić.
Za dwieście metrów na rondzie trzeci zjazd.
Do Szklarskiej Poręby nie ma skrętu tutaj. A ona mi każe objazd do Jakuszyc w prawo. Do trzech i pół tony jest prosto. Do Jakuszyc, czyli do Szklarskiej Poręby. Jeszcze tutaj przejazd. Oczywiście szczególna ostrożność, upewniam się, że nic nie nadjeżdża. Uch, jakaś tablica. Bardzo niebezpieczny zakręt, ograniczenie do czterdziestu. Dobrze, skoro bardzo niebezpieczny, no, dziewięćdziesiąt stopni w zasadzie się skręcaliśmy, więc... Natomiast z prędkością taką, jaka była wskazana, czyli z czterdziestką, może ciutkę mniej, bez jakiegoś większego problemu, zakręt pokonany. No i mamy Piechowice, a kończy mi się Jelenia Góra, więc na tą chwilę tyle tej Jeleniej Góry, jako po raz pierwszy. Mogę już się cieszyć, że na kanale jest, została pokazana, ale jeszcze ją sobie na pewno troszkę objadę.